Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis. Zapraszam Was na kolejny polski map tour, gdzie znajdujemy się na mapie Umari Farm-RN. Jest to mapa, która została stworzona przez NasferGamer. Pojemność mapy 126,68 MB. Mapa została wydana 30 listopada 2022 roku. I jak widzicie, <clears throat> znajdujemy się w centrum mapy, koło kościoła. Nawet do farmy mamy trochę kawałek. Mapa wygląda w ten sposób. Jak widać, jeśli chodzi o ceny pól, to są zróżnicowane, aczkolwiek dość wysokie, jeśli chodzi o hektar. Jest 352, 438, 2 miliony, 848, prawie milion, tu też prawie milion, tereny leśne 384, 318, 400. Także jak dla mnie to są dość wysokie te ceny. Na poziomie łatwym startujemy od tych dwóch slotów. Tutaj na jednym jest pole 48 i tutaj jest farma na polu numer 2, slocie numer 2. Tutaj o dziwo ten skrawek ziemi jest za darmo, a obok już 232. Także to są te mniejsze skrawki, które kosztują też w setkach, liczone są. Tak zwane obrzeża mapy, czyli tereny, które nie są polami. No to jest 1 800 000 i to jest tu. No i ten skrawek ziemi nie da się go kupić, ponieważ jest tam biogazownia i biogazownię należy zakupić tam na miejscu. To cenę podam, jak tam podjadę, jak będziemy na wycieczce. Dobra, to mamy tyle. Tu sobie włączę teraz mapkę. No i naprzeciwko drogi, skąd zaczynamy, mamy pierwszy punkt. No, jeszcze potrzebne mi będą kolejne. Nie są włączone. To coś. A, tu jest, dobra. Skup w postaci restauracji czy pizzerii. Tutaj mamy stację paliw. No a z tyłu taki pagórek, level wyżej. Tam są budynki również z łańcucha produkcyjnego. Ja się teraz udam do sklepu. Wynajmę sobie jakiś pojazd, żeby się przemieszczać po tej mapie.
I ten centrum tej mapy dość klimatycznie wygląda, fajnie to się prezentuje wszystko. I dobra, pojazd już jest, także będę mógł się już przemieszczać i lecimy z tym koksem. I jak widzicie, cienie i kolory są w miarę zbalansowane. Nie ma żadnych zastrzeżeń co do tego, jest fajnie, super. Zaraz jeszcze tylko zerknę na mapę. Ok. Jedziemy w tym kierunku. Najpierw zobaczymy tą stronę miasta, a później wrócimy na sam środek. Gdzie to było? Tutaj mamy mleczarnię za 70 tysięcy. Obok mleczarni jest młyn. 96 tysięcy za młyn. Obok młynu mamy kolejny punkt. Jest to produkcja desek. 60 tysięcy. I teraz jadąc dalej właśnie prawo mapy. Mamy duże, straszne silosy jakieś. O, właśnie, to jest takie patrzenie w bok. Aha, ja tam miałem chyba wjechać. Dobra. Myślałem, że biogazownia będzie miała własny wjazd, ale niestety to jest tutaj wspólny. I tu jest skup. Bardzo duży. Teraz. Gdzie tam jest droga do tej biogazowni? Jednak osobny gdzieś. A, tu jest, dobra.
Ok, z dolnego. Z dolnej ulicy jest wjazd. Tutaj mamy. O, super. I tutaj mamy również biogazownię. I za biogazownię zapłacimy 1,5 miliona. No, taka cena. Jak dla mnie dość wygórowana, jeśli chodzi o ten sprzęt. W porównaniu do tego, co możemy uzyskać z tego, to jest dość dużo. No ja rozumiem, budynki są dość kosztowne, żeby to postawić, ale no, come on. No i teraz pojedziemy w środek mapy i na północ. No a po środku, ale mają duży chodnik. Można by było się pościgać na tym chodniku. No i tutaj pierwszy po prawej stronie to jest, bo to się wjeżdża na ten chodnik. Krawiec 100 tysięcy. Za krawcem mamy skup w postaci fast fooda. Tutaj po drugiej stronie mamy, co tu mamy? Skup również w postaci pizzerii. No a za pizzerią mamy kolejny punkt. Czy to będzie skup? Tutaj nic nie widzę. A, tutaj gdzieś. A, tutaj mamy budyneczek następny. To tutaj mamy teren mieszkalny. A skup mam, nie skup mamy, tylko tutaj będzie piekarnia z tego co widzę. O. Ej, zadziorny Citroen. 50 tysięcy za piekarnię zapłacimy. A po drugiej stronie, z tego co widzę, to będzie skup. Jeśli tam dojadę. Bo wpakowałem się jakieś słupki.
Ok, jest. No i tutaj mamy skup do sklepu. Koło skupu do sklepu. Zaraz muszę znaleźć wjazd. Coś dużego to jest. Tak jak po drugiej stronie mapy. I to mamy również skup. Tylko to jest taki olbrzymi skup, tak jak tam było. Z tymi silosami. A po drugiej stronie, nie wiem, czy to jest na terenie tylko z tego ogrodzenia, czy poza. Ale wychodzi, że na tym terenie to jest. Tak mi się wydaje. A jednak poza. No to mamy, jak widzicie, muszę przeskoczyć, fabrykę olei. A za fabrykę olei sobie życzą 80 tysięcy. Dobra, to jest pytanie, czy przeskoczy mur? Chyba nie, jest wysoki. Dobra, muszę przejść dookoła. O, jakie fajne tereny. Ciekawie to wygląda, podoba mi się. O, nieźle. Fajnie zrobione. No, nie byłem w Brazylii, ale mapy, które są robione, są naprawdę niektóre ciekawe. Jak na tereny, które są no, powiedzmy takie bardziej tropikalne, to jest kraj, prawda? No i teraz pojedziemy do kamieniołomu. On jest oddalony, bo jest na samym rogu mapy umieszczony, więc trochę do przejechania będzie. Także trochę krajobrazów będzie można zobaczyć, jak to wygląda. Tereny, jak widzicie, są takie pagórkowate, że tak powiem. Aczkolwiek, żeby jakiś tam specjalnie mocny sprzęt musiał być, to raczej nie sądzę. Tereny leśne ciekawe. Dużo drzew.
No i tutaj mamy wjazd do wcześniej wspomnianego kamieniołomu. Właśnie, szukałem tego słowa. Ciekawie to wygląda ta ziemia taka czerwona. Dość specyficznie, egzotycznie dla nas, Polaków. Tak jak na Marsie. Tada. Dobra, jesteśmy na miejscu. I tu mamy tak wapno, które możemy sobie naładować już gotowe do przyczepy. Tu mamy koszarkę i tu mamy kamienie. I teraz tak, jeśli chcemy sobie zakupić same kamienie, teren, gdzie się kamienie znajdują, to jest 250 tysięcy. Po drugiej stronie oraz resztę terenu, no to jest ponad milion i tam znajduje się wapno, które wymaga tylko załadowania i sprzedania. Plus jeszcze drzewa mamy, także jest tego sporo za ten milion. No jak widzicie, wapna też jest dość dużo. Także zakup powinien się wrócić. A jeśli chodzi o kamienie i tą koszarkę, to nie wiem, czy to się wróci ten zakup, ponieważ tutaj nie ma zbyt dużo tych kamieni, więc może być, że będzie łatwiej zamontować, czy ustawić jakiś mod, który przetwarza te kamienie w jakiś lepszy sposób, z czego wyciągniemy więcej pieniędzy. Dobra, teraz pędzimy na samo południe mapy. Tu jak widać już dojeżdżam do miejsca, gdzie jechałem tam na kamieniołom i tutaj teraz w dół mapy jadę, żeby dojechać do punktu, który się znajduje w środku lasu. Tam są 2, 3 znaczniki. No jak się domyślicie, to jest tartak z jednej strony. No i tutaj Za tartak mamy 100 tysięcy, żeby należał do nas. No i teraz drugie miejsce to jest w tamtym kierunku. Tylko teraz kwestia dostania się do niego. Chyba jest osobny wjazd również. Troszeczkę dalej. Do głazu, za głazem w lewo. I tutaj powinien być wjazd. Nie ma wjazdu, ale ja albo minąłem gdzieś. Nie, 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 dobra, dobra, chyba jest tutaj. Dobra, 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 jest, to jest to. Ja myślałem, że to jest wjazd z powrotem na tartak, ale to są kamienie, dobra. I tu mamy handlarza zwierzętami, standardowy. Tu handlarza z tyłu mamy skup beli. No, ciekawie to zrobione. Jaki glancyk. Dobra, pędźmy teraz dalej na południe mapy. No i tam będzie już ostatni nasz punkt z tej mapy. To teraz którędy droga. Bo tu widzę ślepa jest. Aha, dobra. Już widzę. No to po prostu tam od handlarza miałem skręcić w lewo, a nie w prawo. O, w tą. I teraz w prawo. No i tędy już dojedziemy sobie do farmy na spokojnie. No powiem, taka dość przyjemna ta mapa jest, jak dla mnie. Taka poukładana, spokojna. O, ciekawy teren. Rzeka też taka czerwona od tej ziemi. Chyba. No i tutaj mamy właśnie duży plac, który możemy sobie wykorzystać. Jest do naszej dyspozycji na poziomie łatwym. Bardzo obszerny jest. No i tutaj mamy tereny, znaczy budynki, które należą do nas. To jest silos 400 tysięcy litrów. Tutaj mamy farmhouse, no i tutaj dwie shopy, gdzie się znajdują sprzęty. Jeśli chodzi o konsole i sloty, to na poziomie łatwym jest 1063, na poziomie średnim i trudnym jest 849. Z tym, że nie ma tej shopy, silosu i farmhouse'u i zostaje tylko ta wiata tutaj. Jeśli chodzi o sprzęt, od którego zaczynamy, To nie ten. Tu jest. To mamy mały traktor Steyr 135 koni, średni traktor Valtra 190 koni, później mamy Massey Ferguson 170 koni, później mamy standardowy Deutz-Fahr Combine, przyczepa 18 tysięcy i pół litrów, tu mamy header 6 metrów szeroki, kultywator 225 wymaga i 5 metrów szeroki i drugi jest 90 koni wymaga i 2,5 metra szeroki. Aha, czyli ten kultywator to nie mamy ciągnika. Tak? Nie. Bo medium ciągnik jest, no to fajnie. Później mamy siewnik 125 koni, 600 litrów na nasiona, nasiona. 3 metry szeroki. Przyczepa do headeru, no i dwa obciążniki po 750 kg. No i to by było wszystko, jeśli chodzi o tą mapę. Tak wyjątkowo inaczej. Kończymy na farmie, nie zaczynamy od farmy. Także tak to wygląda z góry. Jeszcze tereny tu są takie dość fajne zrobione. Ta rzeka też ciekawa jest, całkiem inna niż reszta rzek. Te tereny takie tu wyżej, tu niżej, też takie półkowane. Fajnie to też się prezentuje. Zawsze coś innego do urozmaicenia, jeśli chodzi o rozgrywkę na farmingu. Ja myślę, że z mojej strony to wszystko. Bardzo Was pozdrawiam. Zapraszam na kolejny już niebawem. Na razie, cześć.